W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej odbyły się doroczne uroczystości poświęcone Dniu Strażaka. W sali sesyjnej ratusza wręczono nagrody laureatom organizowanego ostatnio kulinarnego plebiscytu miejskiego Korona Smakosza. Na Placu Chrobrego w miniony czwartek zorganizowano flash mob poświęcony urodzinom Unii Europejskiej. W Książnicy Beskidzkiej tymczasem uczczono doroczny Dzień Bibliotekarza. Dni Bielska-Białej już za niespełna 3 tygodnie. Bielskie Centrum Kultury zadbało o atrakcje. W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej odbyły się doroczne uroczystości poświęcone Dniu Strażaka. Strażacką galę ze względu na ulewny deszcz w ostatniej chwili z placu przed budynkiem PSP trzeba było przenieść do tutejszych garaży. Już tylko wykonanie takiego manewru pokazuje, jakie możliwości dzięki inwestycjom infrastrukturalnym w bielskiej PSP są możliwe. Postęp w tej formacji nadąża za zmianami w Polsce, a choć czasami, jak sami strażacy mówią, mogłoby być lepiej, to na szczęście w potrzebie nie pozostają sami, bo znaczna część wyposażenia, w tym nowoczesne wozy bojowe, kupowane są dzięki dotacjom samorządowym. Podczas uroczystości, jak co roku, wyróżniającym się strażakom wręczono stosowne odznaczenia, wyróżnienia i nominacje na wyższe stopnie. Nie obyło się również bez podsumowań i gratulacji.
Chciałem złożyć serdeczne gratulacje wszystkim zawodowym strażakom, wszystkim strażakom ochotnikom i myślę, że nie będę powtarzał maksymy, która już stała się w tej chwili banałem, że na strażaków zawsze można liczyć, że strażacy są tą formacją, która zawsze pierwsza bierze i staje w momencie, kiedy jest zagrożenie życia, zdrowia naszych mieszkańców. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim strażakom za to ogromne poświęcenie i zaangażowanie, które są ich udziałem na co dzień. Jednocześnie chciałem życzyć, żeby następne dni, następny rok upływał w jak największym stopniu na ćwiczeniach, a żeby jak najmniej było tych wyjazdów, żeby jak najmniej było tych dramatów. Słyszeliśmy w sprawozdaniu komendanta miejskiego, że tych zdarzeń było mniej. Cieszymy się z tego i mamy nadzieję, że w bieżącym roku jeszcze mniej tych zdarzeń będzie. Jeszcze raz serdecznie w imieniu nas wszystkich tutaj obecnych, myślę, składamy serdeczne gratulacje, życzenia. Życzymy Wam, żeby wasza służba przynosiła Wam satysfakcję i jak najmniej zagrożenia.
Dzień Strażaka nie mógł zakończyć się bez tradycyjnej, acz niepowtarzalnej strażackiej grochówki.
W sali sesyjnej ratusza wręczono nagrody laureatom organizowanego ostatnio kulinarnego plebiscytu miejskiego Korona Smakosza. Podczas gali w ratuszu nagrodzono zarówno laureatów, którzy wymyślili najciekawsze hasła poświęcone akcji, jak i szefów najwyżej ocenionych placówek. Przypomnijmy, w akcję przygotowaną wspólnie przez Makro Cash i Urząd Miejski włączyły się 73 lokale gastronomiczne w mieście. W weekend 20-21 kwietnia bielszczanie mogli w nich gościć, płacąc za posiłek połowę ceny, a przy okazji zagłosować na najlepszy obiekt. Oceniano w 9 kategoriach, m.in. wygląd, atmosferę, jakość obsługi, a przede wszystkim smak zamówionej potrawy. Okazało się, że lokale w Bielsku-Białej potrafią zadbać o klienta, a bielszczanie chętnie uczestniczą w tego typu akcjach.
Możemy powiedzieć, że to był ogromny sukces. <clears throat> Mieliśmy 73 restauracje. Ponad 8400 wypełnionych ankiet przez konsumentów, którzy oddawali głos na swoją ulubioną restaurację w poszczególnych kategoriach. <clears throat> W porównaniu z innymi miastami, no nie chciałbym tutaj zawstydzać kolegów z innych miast, ale chcę podkreślić, że to naprawdę był duży sukces i ta edycja zaskoczyła nas frekwencją, zainteresowaniem klientów. Myślę, że warto było to robić i warto pomyśleć o czymś takim na przyszłość.
Myślę, że to jest taki bardzo dobry prognostyk na przyszłość, że nasze lokale są dobre, nie są być może takie drogie i że wielu ludzi, którzy nie zdawali sobie z tego sprawy poprzednio, zobaczyli, że mogą inaczej spędzać czas, że mogą w lokalu ten posiłek spożyć w dobrej atmosferze, miłej, bo również takie były tutaj nagrody za atmosferę, za układ rodzinny, że można z rodziną całą pójść, z przyjaciółmi.
Wygląda na to, że Korona Smakosza w Bielsku-Białej zagości na dłużej, bo tego typu akcje dają korzyści wszystkim.
Akcja bardzo udana i będziemy ją promować na przyszłość, a przy okazji jest to również promocja miasta, bo jesteśmy miastem, oprócz tego, że jakimś silnie gospodarczym, jesteśmy miastem turystycznym i wielu turystów z kraju zagranicy przybywa i taka akcja jest znakomitą okazją, żeby zapromować nasze miasto.
Na Placu Chrobrego w miniony czwartek zorganizowano flash mob poświęcony urodzinom Unii Europejskiej. Młodzi dobrze wiedzą, co to flash mob, starszym objaśniamy za Wikipedią. Jest to określenie, którym przyjęło się nazywać sztuczny tłum ludzi gromadzących się niespodziewanie w miejscu publicznym w celu przeprowadzenia krótkotrwałego zdarzenia, zazwyczaj zaskakującego dla przypadkowych świadków. Zaskoczenie było, była oda do radości, transparenty, gadżety, słowem święto. Akcję zorganizował Urząd Marszałkowski wspólnie z Urzędem Miejskim oraz Regionalnym Ośrodkiem Europejskiego Funduszu Społecznego w Bielsku-Białej.
Chcemy mieszkańcom Bielska-Białej przybliżyć, co Unia Europejska, a dokładnie jej fundusz, Fundusz Europejski, Fundusz Społeczny, wnosi w W nasze społeczeństwo, w Polskę, a w tym w mieszkańców Śląska i tutaj naszego regionu.
A wnosi sporo.
Wnosi sporo. Bardzo dużo jest szkoleń dla osób fizycznych, szkoleń dla pracowników, dzięki temu firmy też mają przeszkolonych swoich pracowników. Są finansowane jest zakładanie działalności gospodarczej, pieniądze są tak samo na szkolnictwo wszelkiego, i przedszkolne, i szkolnictwo średnie. No, na każdym etapie szkolnictwa możemy dostać dotacje z tego zakresu.
W Książnicy Beskidzkiej tymczasem uczczono doroczny Dzień Bibliotekarza. Święto Ludzi Książki zwykle obchodzone jest w głównej siedzibie Książnicy Beskidzkiej. Tym razem było inaczej, ale też była ku temu okazja. Akcję przeniesiono do nowo otwartej filii Książnicy, która zmieniła lokalizację w budynku przy ulicy Jutrzenki 20 na osiedlu Złote Łany. Filia od teraz będzie nosiła nazwę Bibliosfera Złote Łany, a przeniosła się z mniejszych pomieszczeń na parterze do przestronniejszych na pierwszym piętrze. Jest nowocześniej, przestronniej, a przy okazji wydłużono ilość dni pracy placówki. Oficjalne otwarcie bibliosfery było okazją do podsumowania znaczących osiągnięć Książnicy Beskidzkiej na tle całego województwa, bowiem czytelnictwo w Bielsku-Białej kwitnie. Były branżowe odznaczenia, a dla najbardziej zasłużonych pracowników wyróżnienia prezydenta miasta. Bogdan Kocurek, dyrektor Książnicy Beskidzkiej, został nagrodzony honorową odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej. Przyznał ją minister kultury i dziedzictwa narodowego, a wręczył dyrektor Biblioteki Śląskiej profesor Jan Malicki.
Liczba czytelników 47 tysięcy, liczba odwiedzin 423 tysiące, liczba udostępnień, nie będę tu mówił, o co chodzi, wszyscy ci Państwo tu wiedzą, o co 1 300 000. Liczba udzielonych informacji około 300 tysięcy. A teraz jak to wygląda na tle województwa i kraju? Dla książnicy zasięg ten społeczny wypożyczenia książek to jest 27 czytelników na 100 mieszkańców. Dla województwa śląskiego jest to 19 czytelników na 100 mieszkańców, a dla Polski jest 17 czytelników na 100 mieszkańców. Czyli widzimy, jak znakomicie tutaj nasza książnica działa. No i efekt jest taki, że w rankingu Biblioteki Śląskiej pod przewodnictwem pana profesora Książnica Beskidzka zajęła, nie po raz pierwszy zresztą, pierwsze miejsce według tego indeksu aktywności, czyli liczba czytelników, ilość udostępnień, liczba zbiorów i ilość zakupów materiałów bibliotecznych.
Dni Bielska-Białej już za niespełna 3 tygodnie. Bielskie Centrum Kultury zadbało o atrakcje. Inaugurujący Dni Bielska-Białej koncert odbędzie się 31 maja na Placu Ratuszowym, tuż po zakończeniu gali w sali sesyjnej ratusza, gdzie dorocznie prezydent miasta zaprasza na spotkanie osoby zasłużone dla Bielska-Białej, środowisko działaczy samorządowych i przedstawicieli życia publicznego. Zapowiadają się zatem 3 dni ze znanymi gwiazdami.
31 maja to już tradycja, że inaugurujemy Dni Bielska Białej na terenie obok ratusza, na placu ratuszowym. O godzinie 19:30 grać będzie nasza Miejska Orkiestra Dęta. Natomiast o godzinie 20 otwarcie Dni Bielska Białej przez pana prezydenta Jacka Krywulta i później koncert Hity Bufo, a więc to najładniejsze przeboje z różnych muzykali przygotowanych przez Józefowicza. Barwne widowisko, taniec, śpiew, muzyka na żywo, półtorej godzinny koncert. Myślę, że będą również bisy, największe hity światowe będą właśnie wykonywane. Będzie Urbańska, będzie Józefowicz, będzie Stokłosa, także <clears throat> przyjeżdżają do nas w tym składzie, jak się to mówi, no, pierwszym, nie zastępczym. I później oczywiście też jest to tradycja, że po koncercie pokaz ogni sztucznych, to są również bardzo ciekawe widowiska. Firma Surex przygotowuje co roku coś nowego, ciekawego i zawsze wszyscy są zachwyceni tymi pokazami. I tak rozpocznie się inauguracja Dni Bielska Białej. Później 1 i 2 czerwiec już bawimy się na placu koncertowym obok hali pod Dębowcem. 1 czerwca o godzinie 18 Golec Orkiestra, zespół związany z Bielskiem Białą i z naszym regionem. Dawno nie miał koncertu tutaj w Bielsku Białej, koncertuje często w okolicach, natomiast w Bielsku Białej dawno się nie prezentował. Myślę, że warto będzie sobie przypomnieć ich stare przeboje. Myślę, że również zaprezentują trochę nowych. 1 czerwca, godzina 18, plac obok hali pod Dębowcem. Natomiast 2 czerwca już o godzinie 16 <clears throat> piosenka niebanalna. To koncerty, które co roku są, co miesiąc, przepraszam, są realizowane na terenie Bielska Białej. Natomiast to wykonanie i to spotkanie z piosenką niebanalną jest jubileuszowe.
I tam wystąpią właśnie na placu obok hali pod Dębowcem zespół Czerwony Tulipan, Krzysztof Daukszewicz, Kuba Sienkiewicz z zespołem i na zakończenie zespół Raz, Dwa, Trzy. Wszystkie te koncerty są bezpłatne. Zapraszam, warto się wybrać i posłuchać dobrej muzyki.